Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak dobrze wiecie, zauważyliście w poprzednich odcinkach, jestem graczem, który gra jakby na klawiaturze i myszce. Jak to w sumie widać, jakiś B, Enter. I dzisiaj zagramy sobie na padzie i spróbujemy wygrać grę. W ostatnim odcinku się nie udało wygrać gry. Spróbujemy teraz. Teraz powinno być trochę łatwiej, bo y, ludzie już trochę minęło dni od startu sezonu i powinno być trochę już łatwiej, tak mi się wydaje. Zwłaszcza, że na casualu, bo rankedy to rankedy, przyjdzie czas na rankedy. Taki spoiler do następnego filmu, może następnego, zobaczymy, jaki będzie następny. Nie powiem, nic nie mówię, bo, e, polecam tak, jeśli chcecie wiedzieć, jaki będzie następny film, to zajrzyjcie sobie w komentarze pod jednym z shortów. E, dobra. E, za dużo likuję, ale dobra. To co, widzimy się już w gierce, nie ma co przedłużać dalej. Pamiętajcie tylko subika, lajka, yy, wiecie, dla zasięgu jakiegoś tam. No i co? No widzimy się w gierce. Siema. Dobrze, puszczę wam jeszcze w sumie z mapy początkowej dziesięć sekund i pokażę wam, jak się mniej więcej tutaj ruszam. I to nie, nie jest pierwszy raz, kiedy gram w Fortnite na padzie. Ogólnie gram też w inne gry na padzie. Yy, w takie prywatnie, takie single player. Yy, No ogólnie w Fortnite'a to grałem nieraz, muszę się przyznać, czy to u znajomych, czy tam u, na swoim komputerze. E, więc powinno mi być trochę łatwiej i wiem, znam podstawowe mechaniki, wiem, jak się mniej więcej buduje. Nie, nie mam też takiego ułatwienia, że gram na zero, no buildzie, bo na no buildzie na pewno byłoby mi łatwiej, no bo tutaj takie tryhardy. I też, żeby było też nie tak łatwo, gra, nie gram na Simple Edicie, na Simple Edicie. No, będę musiał edytować ręcznie na padzie, co jest takim wyzwaniem, bo czułość tutaj, wiecie, jest różnie i wolno, raz za szybko. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Polecę sobie może na tamten domek. Dziwnie się gra na padzie, tak szczerze. Gierki zwykłej nigdy nie grałem, zawsze grałem yy, kreatywny z kumplami. A tak to to. Tak o to nie. Może z raz zagrałem tak zwykłą gierkę. Jakby ktoś pytał, gram w napadzie od Xboxa. To nie jest reklama, po prostu. <laughs> A tu w tym domku jest typ. Mówię trochę... Mówiłem, troszeczkę budować umiem. Nie jestem <laughs> na pewno profesjonalistą w tym.
Ajajaj, no i niestety czułość mnie pokonała w tej grze. Dobra, lecimy do następnej gry, nie ma co przedłużać dalej. Dobrze. Jesteśmy już w kolejnej gierce. Lecimy sobie na elektrownię jądrową w Springfield. Kurczę, dużo osób tu leci, nie wiem, czy to był dobry wybór. Ale dobra. Oj, tu jakieś tryhardy. Błagam, spocone, spocone Bartki, zostawcie mnie. Wiem, że nie dostaliście dzisiaj obiadu. Ale proszę, nie bijcie mnie. A, a kurczę, dobra. Dobra, lecę w niego. Jestem twardo. Puu. A, no trzy H P mu zostało. No dobra, kolejne podejście. Ogólnie mam nadzieję, że w tym challenge'u będzie mnie trochę ratował ten aim assist, co jest na padzie. Bo jak grałem na kreatywnym, no to serio on dużo daje. Jak na razie za bardzo go nie poczułem. No może trochę przy tym poprzednim fajcie. Trochę mi może pomógł, ale też nie odczuwam za bardzo tego. O, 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 typek. Zobaczmy, czy aim assist działa. Oj. Chyba nie działa, mi się coś wydaje. W sumie normalnie też jestem mierny. No i kolejny jakiś tryhard. Dobra. Ja uciekam stąd. Uciekam. O, tym się odpala dopalacz. O kurczę, ja nie mam... Dobra, postanowiłem wprowadzić sobie nowe zasady. Eee, tak jak na przykład dałbym sobie dwa koła ratunkowe, że mogę na minutę. Będzie timer gdzieś tam po boku. Eee, minutę na klawiaturze w trakcie gry. Mam dwa takie koła ratunkowe. I żeby było mi jeszcze może trochę łatwiej ułatwić, włączyłbym tą prostą edycję. No bo jak gram boksy, no to serio ciężko jest bez tej prostej edycji na przykład kogoś piknąć. Więc włączę też tą prostą edycję.
Dobra, dobra, dobra. Sneaky piki. Chodźmy tutaj. Do boju, kamraci. A! Dobra, udało się. Obawiam się, że zostało mi jeszcze paru przeciwników. Dobra, mam simple edit i się nie boję. Twardo! Okej. No dobra. On się już mnie boi. Jest! Zabiłem go, jacie! Bez koła. Essa, kurczę. Tańczymy mu greedy jak szefy. Dobra, nie, bo prawa autorskie mnie zjedzą. Okej. Jakiś tryhardzik spocony bez życia. Nie wiem, co mam zrobić. Chyba wjadę po prostu do niego. Pyk! Twardo. Dobra, jest! Ale jestem goatem, tak szczerze, kurczę. Jestem najlepszy w tą grę. Oj, oj, oj. A! A ciebie nikt tu nie zapraszał, typie! Dobra. I'm assist. I'm assist, pokaż, co umiesz! Dobra. Wjeżdżam w niego. sto osiemdziesiąt. Oj. Dobra, wjeżdżam w niego. Pyk. Pyk, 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 pyk. Okej.
Dobra. A, nie, nie mogę budować. Dobrze. Błagam, zabij ktoś. Tego zwierzaka! Dobra. Wykorzystuję koło ratunkowe. Kurczę, no. Niestety, ale Simple Edit tym razem mnie pokonał. Lecimy do nexta. Dokładnie, wybrałem opcję numer jeden. Nawet nie pamiętam, co to była za opcja, ale okej. Hmm. Zobaczymy, czy chłop ogarnia, czy nie. Czy może aktywuję koło ratunkowe. Okej, on jest tu. Dobra. No chłop chyba nie ogarnia. O kurczę. Nie pytajcie, czemu kucam. Przypadkowo. Dobra, wypiję sobie potki i na, na, na spokojnie go podjadę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, aktywuję koło ratunkowe. Mam minutę.
Surprise, motherfucker.
Cudem. O, dobra, tak szczerze, ja się poddaję. To jest według mnie niemożliwe. Wygrać grę, jak są takie na podsunięcie na czymś, na czym praktycznie w ogóle nie gram. W sumie nie gram za bardzo. W ogóle nie gram. Ja się poddaję. Może zrobię część drugą. Doszkolę się trochę na tym padzie. I spróbujemy po raz drugi. Ja już bym się z wami żegnał. Czemu ja odpaliłem ready? Jestem debilem. Dobra. Ja się z wami już żegnam. Mm, nawet nie będę was o nic prosił, bo i tak tego może zostawicie. Kurczę, w sumie, kurczę. Zostawić jakąś łapeczkę może pod chwilę, co? Nie, nie zostawicie? Okej, no dobra, no to ja lecę, nara.